Major, major, major. Tak, powrót na, że tak powiem, stare śmieci i oczywiście pociąg dostrzeżony przez majora. Ale jest daleko, więc major nawet nie startuje za tą stalową bestią. W Karpaczu w ogóle nie zwracał uwagi na pociąg, bo był spalinowy i wolno jechał. Nasze Beskidy znowu toną we mgle i chmurach. Chciałbyś. Może gałązkę? No łap. Tylko nie wyrwij całego drzewa z korzeniami. Trudno zgadnąć, do czego ty jesteś zdolny. Pięknie było w Karkonoszach. Ale jednak. To w naszych Beskidach możemy sobie za darmo chodzić praktycznie wszędzie, gdzie chcemy. Nie ma tu Parku Narodowego, najbliższy jest tam. Babiogórski Park Narodowy, gdzie spokojnie mogę iść na najwyższy szczyt z majorem. Kto ogląda nas, ten wie. Idziemy od Słowacji. <laughs> Tam już można iść z majorem. Więc Tatry, Karkonosze i wiele innych gór w Polsce, piękne góry, no ale parki narodowe trochę psują zabawę. <laughs> Tutaj jeszcze nie ma w Beskidzie Śląskim i w Beskidzie Małym. Trzeba tylko uważać na dzikie zwierzęta, bo wilki, niedźwiedzie brunatne oraz rysie i kto wie co jeszcze normalnie żyją w tych lasach. Więc na wypady z psem najlepsze się wydają tutaj Beskidy.
Oczywiście mieliśmy bardzo fajny wypad. 10 na 10. Major pewnie dałby niższą ocenę, bo mu kazałem chodzić po górach. Ale mógł się też moczyć, ty. Futro moje. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.